Absolutnie, nigdy. Tylko ja tutaj proponuję Państwu takie podejście, żeby zrozumieć ten temat na zasadzie walki dwóch mafii. Znaczy mamy mafię PO, mamy mafię PiS. Partie polityczne właściwie w 100% przypominają mafię, bo one zachowują się jak mafie, są zbudowane jak mafie, funkcjonują jak mafie, więc można takie uproszczenie powiedzieć. Więc proszę Państwa, jeśli macie do wyboru dwie mafie, które walczą ze sobą, prawda? Albo taką możliwość, że jedna mafia obejmuje całość władzy i skupia się na walce z wami, czyli zbieraniu haraczu, no to lepiej, żeby jednak te mafie między sobą walczyły i skupiały swoją energię, czy poświęcały część energii właśnie na to, żeby raczej właśnie się nawzajem tam zżerać, niż żeby skupić całą swoją władzę i możliwość na łupienie obywateli. Innymi słowy, w tamtych warunkach politycznych jak najbardziej zasadne było to, żeby przy tym rozbuchanym zamordyzmie, socjalizmie, pomysłach na jeszcze większe opodatkowanie i tak dalej, w tym wszystkim, co robiło Prawo i Sprawiedliwość, budowaniu największego w historii Polski socjalu, czyli rabowania ludzi, no był ktoś, kto przynajmniej potencjalnie może chociażby te niektóre ich nieszczęsne koncepcje socjalistyczne albo inne zamordystyczne po prostu blokować jako prezydent. I stąd po prostu chociażby jako przeciwnik polityczny. I wydaje mi się, że historia przyznała mi rację, bo potem właśnie no, Prawo i Sprawiedliwość mają swojego prezydenta, jeszcze bardziej dokręcało nam wszystkim śruby, tak? Więc to, aby ktoś był z przeciwnego obozu, moim zdaniem było dobrą koncepcją i absolutnie się z tego nie wycofuję, co nie zmienia faktu, że z kolei w obecnej sytuacji jest dokładnie odwrotnie. W tych wyborach obecnych, które się już odbyły i mam nadzieję wynik się ich utrzyma, właśnie potrzebujemy dokładnie symetrycznie odwrotnej sytuacji. To znaczy z kolei większość rządzącą ma Platforma Obywatelska, czy tam Koalicja Obywatelska, plus przystawki i potrzebny jest w Pałacu Prezydenckim ktoś, kto z kolei będzie blokował, wetował ich skrajnie lewackie różne pomysły, które się rodzą chociażby w głowie pana Bodnara, że wspomnę chociażby koncepcję tak zwanej mowy nienawiści, czyli chamskiej, ordynarnej cenzury, która ma być aparatem terroru, z narzędziem terroru dla niepoprawnych politycznie osób, które ma blokować wolność słowa.